Czwórka do czwartej w naszej dyskusji o dostępie do broni palnej bardzo często pojawiał się argument, że broń palna daje nam prawo do obrony. No to teraz o innych formach obrony.
Mam prawo do.
Do jakiej obrony mam prawo? O tym teraz Ania Depczyńska i nasz gość Grzegorz Chyl, prawnik. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. No właśnie, wcześniej była dyskusja o tym, że przysłuchiwałam się, że wszystkim można się właściwie obronić. Nie tylko bronią palną, albo inną bronią.
Tak, ale to broń palna wywołuje największe emocje tak naprawdę, co jest oczywiście zrozumiałe, zważywszy na to, co się ostatnio działo.
Na pewno. Mhm. Panie mecenasie, chciałam na początek zapytać pana, czy pan byłby za liberaliza- liberalizacją naszych przepisów dotyczących w ogóle broni palnej? Zacznijmy od tego, od tej, na którą trzeba mieć pozwolenie. Czy te nasze przepisy są odpowiednie, a może zbyt restrykcyjne?
W mojej ocenie, jeżeli chodzi o samą broń palną, te przepisy są odpowiednie, jednak w Polsce nie ma takiej tradycji kulturowej i takiego społecznego przyzwolenia na posiadanie broni palnej, na powszechne posiadanie broni palnej, chociaż powiem tak, no jest to temat niezwykle kontrowersyjny i wydaje mi się, że obecny status quo powinno być zachowane.
Mhm. Ale dosyć restrykcyjne są jednak te przepisy. Trudno dostać się. To jest droga przez mękę dla, powiedzmy, miłośnika takiej broni.
Tak, jeżeli... Jeżeli chodzi o broń palną, tak, ale nie zapominajmy, że ustawa o, o broni i amunicji z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku reguluje nie tylko kwestię posiadania broni palnej, o której wiemy najwięcej, ale również innego rodzaju broni, prawda? Także
Takiej bez pozwolenia, którą możemy mieć bez pozwolenia policji.
też, znaczy broń, broń to nie tylko broń palna, prawda? Bronią może być także na przykład popularna wiatrówka, prawda?
No tak.
Czy też, czy też broń biała na przykład.
Ale na część można mieć, znaczy część można mieć bez pozwolenia, część ze pozwoleniem.
Tak jest, dokładnie tak, dokładnie tak. Tutaj, tutaj ustawa, ustawa dość precyzyjnie i szczegółowo reguluje, jakie rodzaje broni niepalnej możemy posiadać bez zezwolenia, a na jakie potrzebne jest, wymagane jest zezwolenie.
Od której zaczniemy?
Mhm. Ja jeszcze chciałam jedną, jeden wątek poruszyć, ponieważ przed studiem rozmawiałam z panem mecenasem o tym, o tych wiatrówkach, że nawet te bez pozwolenia mogą być, być niebezpieczne, bo są takie przykłady, że dziewczynka była koło, koło boiska chyba koło ósmej wieczorem, gdzieś na Mazowszu, pamiętam, było w wiadomościach, i została postrzelona w głowę z takiej wiatrówki jakiś kretyn, mówiąc, prawda, kolokwialnie, przejeżdżał koło tej szkoły i ją postrzelił.
Tak.
Jej się nic nie stało, ale to jest też broń bez y, pozwolenia, która może być niebezpieczna.
To przypomnę o modzie do strzel- na strzelanie do autobusów na przykład.
Też. Autobusy, pociągi przejeżdżające, tak.
Tak, tak.
Moim zdaniem nie wszystko, co może być użyte przeciwko drugiemu człowiekowi, powinno być zakazane, bo no, idąc tym tokiem rozumowania powinniśmy zakazać posiadania noży, prawda? Były takie pomysły, żeby, żeby to, żeby to spenalizować, czy jakoś uregulować, żeby Żeby, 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 żeby nie, posiadanie niektórych noży było zabronione, czy też jakoś uregulowane, uregulowane w ustawie. Natomiast Wydaje mi się, że, że, że o, o ile jeżeli chodzi o broń palną, to tutaj, tutaj wydaje mi się, że, że, że te regulacje są, są, są właściwe, to jeżeli chodzi o pozostałe rodzaje broni, być może te przepisy są zbyt restrykcyjne, ale to jest już kwestia...
Nie wchodząc w szczegóły, wspomniał pan o nożach. Domyślam się, że raczej takie po prostu większe, takie większe chodziło. Z małym nożem do smarowania masła oczywiście nie byłabym...
<laughs> No, no, no tak, tylko już kwestią, kwestią czyjejś indywidualnej interpretacji byłoby, czy, czy pani na nóż kuchenny potrzebuje pozwolenia, czy też, czy też nie, prawda? Więc tutaj, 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 tutaj no, zbyt mocna ingerencja ustawodawcy no, prowadziłaby jednak do pewnych absurdów, prawda?
No właśnie, może za dużo tej interpretacji.
Więc
To może zostawmy w takim razie ten dosyć grząski grunt dotyczący tego, jaki nóż jest groźny, a jaki już nie jest groźny. I zajmijmy się w takim razie tą bronią, na którą, mimo że nie jest bronią palną, trzeba mieć zezwolenie, bo ja bym był bardzo ciekaw, co, co się jak gdyby mieści w tym zakresie.
jest to na przykład broń gazowa, broń hukowa, na przykład popularne straszaki, przy czym o kalibrze większym niż sześć milimetrów.
Mhm. No właśnie, bo mniejsze widziałam na stronach sklepów z bronią, są bez pozwoleń.
Tak. Tak, na przykład również broń pneumatyczna, ale o energii wylotowej pocisku wyższej niż siedemnaście jouli. Również na to potrzebne jest zezwolenie, czyli takie wiatrówki zabawowe bardziej można posiadać bez zezwolenia, nie, nie należy ich rejestrować. Również jeżeli chodzi o paralizatory na przykład, prawda, te, te, te mocniejsze również powinny być, czy na te mocniejsze również potrzebne jest zezwolenie.
To może za chwilę porozmawiamy w takim razie o broni, na której już zezwolenia nie musimy i o broni, która być może będzie spełniać tę funkcję obronnej. No i właśnie, nie będzie wymagała od nas chodzenia po urzędach, na policję i tak dalej, i tak dalej, więc do tego tematu już za chwilę wracamy.
I po lekarzach.
Czwórka do czwartej, nasz cykl Mam Prawo, w studiu Ania Depczyńska oraz prawnik Grzegorz Chyl. I są pytania od słuchaczy. Daniel, mam prośbę, chciałbym wiedzieć, gdzie mogę dostać pozwolenie na katanę japońską, mam taką do ćwiczeń.
I może na początek powiemy, że katana to po prostu miecz samurajski, czyli tak, miecz samurajski, czyli broń biała.
Tak, nie chodzi o katanę, czyli kurtkę.
Są przepisy dotyczące oczywiście takiej, takiego rodzaju broni.
Tak, czy tutaj ustawa, ustawa o broni i amunicji nie wymaga pozwolenia na każdy rodzaj broni białej. Z tego co kojarzę i z tego co pamiętam, ustawa w ogóle nie wypowiada się na temat noży, jak i mieczy, więc wyda- wydaje się, że, że na tego typu, tego typu broń, bo niewątpliwie można tym się bronić, pozwolenia nie potrzeba.
A gdzie...
Ale pewnie szczegóły warto sprawdzić w przepisach dotyczących właśnie białej broni.
Tak. Tak, znaczy no, należałoby sięgnąć, sięgnąć i przeanalizować, przeanalizować to z, z przepisami w ręku, ale wydaje się, że, że, że pozwolenie na to nie jest potrzebne.
To jeszcze jedno pytanie, zaskakujące być może. A jak to jest ze sztukami walki, na przykład Krav Maga, bo słyszałem, że tak naprawdę broniąc się w ten sposób mogę mieć problemy.
E, otóż no, używanie sztuk walki, <laughs> że tak powiem, nie, nie, nie podpada pod ustawę o broni i amunicji, bo czym innym jest użycie narzędzia do obrony, a czym innym jest użycie sztuk walki. No, samo, samo używanie jakiejś sztuki walki nie jest na pewno zakazane. No, zwłaszcza w sytuacji takiej, kiedy bronimy się, prawda?
Zagrożenia, tak?
Wszystko jest oczywiście kwestią oceny danego stanu faktycznego i użycia środków adekwatnych do obrony, prawda? Więc, ale tutaj no, wchodzimy na dość grząski grunt obrony koniecznej i przekroczenia granic obrony koniecznej. Na pewno samo użycie tego typu sztuki walki nie jest zabronione.
Mhm, chyba że tę obronę konieczną się przekroczy. Yy, przypomniało mi się, że kiedyś były takie sytuacje, że osoby, które broniły na przykład swoich własnych posesji, swoich, swoich dóbr na swoim terenie, gdy użyły broni, i to też niekoniecznie taki, na którą nie trzeba mieć pozwolenie, były często przez lata ciągane, brzydko mówiąc, po sądach przez przekroczenie obrony koniecznej. Czy na przykład jeżeli mam taką broń, na którą pozwolenia nie trzeba, będę traktowana łagodniej, niż gdybym użyła broni palnej, na którą faktycznie trzeba mieć pozwolenie i jest niebezpieczna.
No, na tak postawione pytanie nie da się odpowiedzieć jednoznacznie, dlatego że no, czym innym jest pozwolenie bądź też brak pozwolenia na broń, a czym innym jest użycie czegokolwiek, czy to jest broń, czy też na jakiekolwiek inne narzędzie do obrony koniecznej, prawda?
Mhm.
No tutaj, tutaj jakby użyte, użyte środki muszą być adekwatne do zaistniałej sytuacji, prawda? Ale obecnie te przepisy dotyczące obrony koniecznej zliberalizowały się na szczęście na, na korzyść osób broniących się i w sytuacji przekroczenia granic obrony koniecznej sąd może odstąpić od wymierzenia kary, także
To może zostawmy już ten wątek i wróćmy do tego, co nie zostało dopowiedziane, czyli do tych narzędzi, czy też do tej broni, która może służyć do obrony, a na którą nie trzeba mieć zezwolenia.
Mhm, no właśnie, bo wspominał pan mecenas wcześniej, że są te sprzęty, na które trzeba mieć i nie trzeba mieć pozwolenia w zależności od mocy, na przykład paralizatory mocniejsze, słabsze, broń hukowa, broń alarmowa, tego jest sporo, widziałam w, w tych sklepach internetowych.
tak jest.
Nie potrzebują pozwolenia, ale czy tak naprawdę każdy może wejść i sobie kupić taki paralizator, na przykład albo pałkę teleskopową?
E, Może zacznę od tych pałek teleskopowych. Jest to, jest to, jest to problem kontrowersyjny, dlatego że no, niektórzy uważają, że na pałkę teleskopową nie potrzeba zezwolenia. No, jeśli przyjąć taką interpretację, to można bez problemu tego typu sprzęt kupić przez internet. Również nie, potrzebuj, nie, nie potrzebujemy zezwolenia na przykład na gaz pieprzowy.
Ale to przepraszam, to jak jest w rzeczywistości, jeżeli chodzi o pałki teleskopowe? Bo powiedział pan to z takim dosyć mocnym wahaniem.
Tak, otóż sprawa nie jest rozstrzygnięta jednoznacznie. Są opinie i to no, dość poważnych instytucji, że nie jest to, nie jest to narzędzie podlegające pod ustawę o broni i nie potrzeba na to zezwolenia. Także, także no, też wszystko zależy, znaczy nie, nie da się ogólnie powiedzieć, że każda pałka teleskopowa nie jest bronią w rozumieniu ustawy o broni, prawda?
Ja mam prośbę o założenie słuchawek.
Mamy słuchacza.
Tak, jest z nami Tomek. Halo, halo.
E, Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam Tomku.
E, Tutaj w związku tam z poprzednią rozmową i z rozmową, która teraz się toczy, e, w sprawie tych wszy- wszelkiego rodzaju, tak nazwijmy w cudzysłowie, narzędzi e, do obrony, tak? W tej chwili akurat, jeżeli chodzi o samą, moim zdaniem, broń palną, to jest inna kwestia, natomiast e, w każdym sklepie z wiatrówkami czy z jakimś innym sprzętem mamy dużo dostępnej tej broni takiej, e, można powiedzieć w cudzysłowie, legalnej, tak? Która nie wymaga żadnych zezwoleń, chociażby są to pistolety, tak jak pan tutaj wspomniał, hukowe, paralizatory. Natomiast jest też dużo produktów typu RAM, tak? Są to repliki jakiejś e, broni palnej, które strzelają kulami e, gumowymi, czy też e, z pudrem pieprzowym, które mogą służyć nam bardzo dobrze do obrony, nie robiąc krzywdy drugiej osobie, czyli nie ponosimy automatycznie jakiejś odpowiedzialności, powiedzmy, prawnej za uszkodzenie e, zdrowia, czy też e, p- można powiedzieć odebrania życia drugiej osobie, tak? Natomiast uważam, że taka dyskusja, że jak tam wcześniej panowie też w poprzedniej dyskusji przez telefon wypowiadali się na temat tego, żeby używali broni strzelając do kogoś, kto będzie w domu. Uważam to za totalną bzdurę, bo większość osób, która ma do czynienia z bronią lub nigdy, a jeszcze gorzej, jak nigdy nie miała do czynienia z bronią, nie potrafi tak naprawdę się nią do- głównie posługiwać. Dlatego uważam, że lepiej jest kupować e, produkty typu obrona gazowo-hukowa niż broń palna.
Bardzo Ci dziękuję za ten głos. To w takim razie wróćmy właśnie do tej listy rzeczy, które możemy nabyć bez zezwolenia.
Mhm. Wspominałam wcześniej też, rozmawialiśmy o tych kubotanach. Tobie też mówiłam o, na przykład o długopisie U Z I. Sprzęty, które y, służą do czego innego, ale przy okazji mają taką funkcję obronną. Można założyć dźwignię na przykład takim długopisem. Co pan mecenas właśnie na ten temat myśli? Takie sprzęty, latarka z paralizatorem?
Długopis U Z I tak, pod warunkiem, że nie ma ukrytego ostrza, prawda, bo, bo, bo taki, taki długopis, który imituje tylko, tylko długopis, a ma na przykład ukryte ostrze, jest już, jest już bronią w rozumieniu ustawy o broni i na to potrzeba zezwolenia. Natomiast taki kubotan w postaci długopisu, długopisu jest to narzędzie, na które nie potrzebujemy zezwolenia, możemy to legalnie kupić przez internet również.
Ale oczywiście chyba trzeba na koniec tej dyskusji jeszcze wspomnieć o tym, że bez względu na to, czego będziemy używać, to musimy pamiętać o konsekwencjach.
Też prawnych.
Naturalnie, no tutaj, tutaj, tutaj to nie jest tak, jak powiedział słuchacz, słuchacz, że, że w przypadku uszkodzenia ciała, tak, jeśli to jest na przykład gaz pieprzowy, no oczywiście tak nie jest.
Nie ponosimy odpowiedzialności, tak. Czyli o takich rzeczach pamiętamy. Ja bardzo dziękuję. Przypomnę, w naszym studiu Ania Depczyńska i Grzegorz Chyl, prawnik.
Dziękujemy.